Czekaj. Tą gwiazdkę. Jeszcze daj tą gwiazdkę. A coś z tyłu?
Yeah.
Tu.
Yeah.
Dobrze, że teraz jeszcze się te pumpkiny nie liczą na ocenę. A pamiętasz? Co roku są te krzyże. Właśnie, myśmy się kiedyś pytali księdza. Są bardzo, e, nie są wyedukowani. E, skończą osiem klas, prowadzą jakieś tam gospodarstwo rolne. Wiecie, to, że mój mąż jest ciemnoskóry, nie znaczy, że ja nie mam takiej opinii. Czy mogę powiedzieć, że... Poczekaj, ale to masz tutaj położyć, patrz. Tutaj połóż, o, robimy projekt dynia do szkoły. Patrzcie jaki. No, ale to glitter. Poczekaj, teraz już starczy, no ale...
That's good glitter. Now we need to color. Now we need to color the glitter.
No tak, tylko że jak zrobiłeś glitter, to poczekaj, poczekaj, ja nie wiem, czy, czy ty możesz kolorować na tym glitter.
The glitter.
Not here. You probably need...
To clean it off.
Hold on, poczekaj, czekaj. Tutaj narysuj oczka pumpkin. Taką dużą chcesz owieczkę na pumpkin? A może tylko gwiazdki? Czy chcesz owieczkę? Nie chce się odkleić? Poczekaj, mama ci pomoże. To będzie ładnie świecić w nocy, wiesz?
It fits.
Super.
I want this one.
Też chcesz to? Okej. Czekaj. Tą gwiazdkę. Jeszcze daj tą gwiazdkę. A coś z tyłu?
Yeah.
Tu.
Yeah.
Okej, obróć teraz. Obróć, Pawełek.
Almost.
Obróć like this. Tutaj coś przykleimy też, tak?
Yeah.
Dziecko miało robić projekt, a tu matka robi. Okej.
Już jedno oko jest na projekcie pod tytułem Dynia. Teraz tu jeszcze buźkę zrobimy z guzików, żeby było ciekawiej. A daj mamy na chwilkę nożyczki.
No, Mama, you can have your own.
Ale tylko na chwilkę. Mm. This is not good here.
And I need that.
That's for you. Zobacz. Oczko, oczko i buźka. Pumpkin. Do you like it?
And then orange color.
Dobrze, że teraz jeszcze się te pumpkiny nie liczą na ocenę. To jest jakaś horrorystyczna dynia chyba z horroru. Dobra. Dobra. Dzisiaj, kochani, vlog spontaniczny. Jest już za dziesięć szósta. Powoli się ściemnia. No. Okej, jedziemy. Zobacz, teraz nawet biedna religia ma kryzys, że dzieci nie chcą chodzić, nie?
Mhm.
Muszą znaki dawać, Dawida nawet jedzenie kupują. No nie? A dużo dzieci chodzi na tę religię, co ty chodzisz, czy nie?
Mhm. Yeah.
To ile byś tak powiedział, pięćdziesiąt czy więcej? To jest jedna duża klasa?
Mm, yeah. Mhm.
A siedzicie przy stolikach w jakichś grupach?
Yeah.
Okej.
Patrz, tu zrobili, żeby ludzie nie przejeżdżali. A pamiętasz? Co roku są te krzyże. Właśnie, myśmy się kiedyś pytali księdza. Co roku jest ich więcej, zobacz. Symbolizujące to było chyba aborcja, nie?
Mhm.
Abortion, nienarodzone dzieci. O wow. Co roku więcej tych krzyży stoi. Tędy wchodzisz, czy tamtędy wchodzicie?
There.
There?
Yeah.
Okej, to tam podjedziemy. Dobra, Kubuś. Dziękuję.
Bye.
Bye. Have a good day at religion. Okay? Dobra. Jedź. Na razie.
A tu Wam chciałam pokazać moje dekoracje. Zawsze mam od paru lat już te same, od mamy lampionki. Dokupiłam dynię, którą będzie Pawełek nosił do cukierków, w razie czego jak będzie zbierał. No i to, to takie nasze mini dekoracje. Jeszcze na zewnątrz chcę światełka pomarańczowe zawiesić, bo tak fajnie się prezentują, żeby troszeczkę było tak jesiennie.
Dobra. Ja tu jak zwykle dwa dni minęły. Patrzcie, trzęsi się, czyli jest dobry już kefir. Więc ja będę robić sobie do szejka kefiru, a Wam w tym czasie opowiem, czy rzeczywiście biali Amerykanie nie mają kultury. Sorry, muszę zamknąć landry, bo mi się pranie pierze i niepotrzebnie słychać. Tutaj rozmroziłam truskawki. Dobra. W mojej opinii, bo oczywiście wszystko jest moja opinia, zdania mogą być różne. Ja pracuję w mojej firmie już piętnaście lat i właśnie tak jak może wiecie, mówiłam Wam, że mam styczność z klientami, z dealerami praktycznie z całej Ameryki. Ale bardziej moje rejony to są te wschodnie rejony, Nowy Jork, Virginia, Południowa Karolina, Północna Karolina, następnie co jeszcze? O, jeszcze przy okazji powiem Wam, że te grzybki można przepłukiwać, nie trzeba, co któryś raz dopiero tylko. Także ja ich nawet czasami nie przepłukuję, tylko po prostu daję czysty słoiczek, mleko. Najlepiej byłoby niepasteryzowane, ale tutaj ciężko dostać, by trzeba było od Amiszy. I dajemy albo gazę, albo zwykły ręcznik papierowy, gumeczka i już.
Tu poczekam, aż z Walmartu odbiorę banana i dołożę sobie oprócz truskawek i kefiru banana jeszcze. Nie wiem, chciałabym pomyć naczynia, ale nie wiem, czy będzie to przeszkadzać, czy nie. Mi wbrew pozorom jest bardzo ciężko powiedzieć, czy biali Amerykanie mają, czy nie mają kultury. Mi się wydaje, że to jest raczej stereotyp. Oczywiście, biali Amerykanie, pozwólcie, że będę myła naczynia i robiła inne rzeczy, jak taka jedna pani we vlogu też. Nie, że się wzoruję, ale ciągle do niej nawołuję, bo ja Wam mówiłam, że ja nie jestem za dobra, jeżeli chodzi o takie pogadanki, więc mnie się czasami źle, chaotycznie słucha, ale ja wiem, że wielu z Was jest bardzo miłych i mówicie mi, że jest fajnie, więc ja wolę, jak coś robię, z Wami pogadać, o, czy złożyć pranie, czy cokolwiek. Mi się wydaje, że, że to zależy, ale rzeczywiście na południu dużo ludzi jest naprawdę bardzo, bardzo miłych, bardzo życzliwych, ale są też, też ludzie bardzo e, często konserwatyści, e, czyli tak zwani em, republikanie. Są to osoby bardziej takie z zasadami, e, bardziej kościelne, bardziej wierzący, wydaje mi się, no tacy jakbyście do naszej prawicy w Polsce porównali, tak? Czy oni są, e, czy oni nie mają kultury? E, nie, nie powiedziałabym, aczkolwiek no jest coś takiego, że na południu biali Amerykanie często są bardzo, e, nie są wyedukowani. E, skończą osiem klas, prowadzą jakieś tam gospodarstwo rolne, e, często nie praktycznie wyjeżdżają poza właśnie te swoje południowe stany, czyli Alabama, Louisiana, Oklahoma, Texas, Virginia, Nowy Meksyk. Często z południa właśnie ludzie są bardziej, tak jakby powiedzieć, ograniczeni. Ale od razu mówię, bo to jest złe słowo, żeby ktoś na mnie nie naskoczył, że jeżeli już mamy naprawdę porównywać, to, to bardziej no, nie są tacy obyci jak na przykład ludzie z Nowego Jorku podróżujący wszędzie. Um, i, i na przykład Nowy Jork jest zupełnie przeciwnością, jest taki bardzo szybko się tam wszystko dzieje, więc um, nie mogę wrzucić wszystkich do jednego worka i powiedzieć, że biali Amerykanie nie mają kultury. A myślę, wydaje mi się, że często ich kultura jest też może chodzenie w butach w domu, u niektórych, bo oczywiście nie wszystkich. To nie jest coś, co oni chcą specjalnie, wiecie, nas tam obrazić czy coś. To jest po prostu inna kultura. Tak jak ym, W Indiach mają swoją kulturę, gdzie indziej też, na in-, w Chinach swoją kulturę, w Korei. To jest wszystko uwarunkowane, mi się wydaje, tym, a tutaj jest właśnie taka swoja kultura, bo tu jest zlepek, zlepek ludzi z całego świata. To jest tak, aby u nas ktoś powiedział, że ktoś też jest dużo osób na przykład pochodzących z małych wia-, miejscowości. No i wiadomo, wśród tych osób mamy osoby wykształcone, osoby wyedukowane, osoby na pewnym poziomie, a mamy też tak zwanych buraków, tak? I w mieście, i na wsi, gdziekolwiek. Tak więc ja, o, oczywiście to jest, tak jak powiedziałam, moja opinia i ja nie uważam, że biali Amerykanie nie mają kultury. Nie mogę tak powiedzieć.
Proszę pana.
Look at him.
Już patrzę, już patrzę. No, bajeczka. A po polsku misia uszatka nie chciałeś oglądać. No. Nie wiem, czy mnie widać, czy mnie nie widać. Dobra, dołożę dodatkowe światło, jakby co. Znowu zapomniałam zamknąć. Będzie słychać nie dość, że bajki, to jeszcze to. Powiem więcej. Często jest tak, że yy, to nie chodzi nawet o białych, tylko na przykład ciemnoskórzy są rasistami, bo też mają jakieś uprzedzenia do białych. Wiecie, to, że mój mąż jest ciemnoskóry, nie znaczy, że ja nie mam takiej opinii. Czy mogę powiedzieć, że każdy czarny nie lubi białego? Absolutnie nie. To jest kolejny mit, taki jak na przykład ten, że o, Amerykanie są sztucznie y, na przykład fajni i nie można z nimi nawiązać y, głębszych relacji. Ja się z tym absolutnie nie zgodzę. Ja mam parę dziewczyn z, y, w pracy, z którymi ostatnio taki przez pandemię nawiązałam kontakt, Amerykanki, że myśmy półtora godziny gadały po prostu o całej sytuacji, rozmawiały o całej sytuacji na świecie. Chyba tu będzie lepsze światło. Tak więc no, ciężko mi naprawdę to, <laughs> to jakoś tak e, potwierdzić czy zaprzeczyć, bo ja raczej nie kieruję się takimi stereotypami, że czy biali, czy czarni, czy cokolwiek. No, więc to by było na tyle, jeżeli chodzi o tą pogadankę. Nie wiem, co wam jeszcze. Zaraz idę, jadę do Walmartu z Pawełkiem. On pewno zaśnie w samochodzie, bo dzisiaj się bardzo wcześnie obudził i nie szedł do przedszkola. Yy, jutro idzie do przedszkola i do sąsiadki później po przedszkolu. Um, więc dzisiaj on się obudził chyba o szóstej piętnaście, więc już tu przesypiał troszkę. A więc żeśmy go wykąpali z Dawidem, pomógł mi go wykąpać. Chociaż ja go normalnie sama kąpię, ale czasem jak potrzebuję, żeby go pi-, przypilnował w wannie czy tam coś, to Dawid to robi.
No i mamy właśnie do odebrania, zamówiłam dzisiaj z rana e, Walmart, więc mam do odebrania zamówienie z Walmartu. Pawełek, jedziemy do Walmartu? No i za godzinkę Kuba będzie w, e, kończył religię, więc też go odbierzemy. Dobra, popatrzę trochę z nim na bajkę. Dwie minuty spokoju. Wreszcie się zmęczył całym dniem. Ten pan.
Interested in you and in building a family with you as you are with her, and she's not. This is a completely one-sided relationship. She broke off the engagement.
Tak jak kiedyś pokazywałam Wam we vlogach, tak pokazuję teraz, że w Ameryce, szczególnie na przedmieściach, nie wszędzie są światła. Jeżeli nie jest to główna ulica, to znaczy ta jest niby główna, aczkolwiek no nie jakaś z chodnikami, tylko bardziej polna, to naprawdę tutaj ciężko o chodniki, o latarnie, o jakieś naświetlenie. No i pomimo, że starodawny <laughs> jakiś taki system, nie ma tego naświetlenia dużo, to jest tutaj to normalne. Teraz jesteśmy przy kościele, więc latarnie są. Odbieramy Kubę. Kuba stwierdził, że było fajnie. Pawełek jeszcze nie zasnął, a ja musiałam wyciszyć muzykę i yy, no, żeby mi w razie czego nie zablokowali. I chciałam jeszcze dopowiedzieć, że podczas pandemii dzieciom właśnie dają, Kuba dostaje zawsze picie i jakiegoś tam snaka, chipsy, krakersy, a Dawid w niedzielę dostaje obiad. Um, no ale to nie jest taki typowy obiad, to jest amerykański obiad, albo mają jakiegoś burgera, albo hot dogi, albo meksykańskie jedzenie. No więc fajnie, że, że Kościół po prostu nawet podczas pandemii, pomimo że sam stracił e, część dotacji, bo wiadomo, tutaj jest sponsorowany Kościół przez wiernych, no to mimo wszystko jeszcze dzieli się i, i zapewnia te darmowe posiłki i snaki. A tutaj już przejeżdżamy przez miasto. Chciałam Wam pokazać dekoracje, które no nie wszędzie, nie w każdych domach, ale, ale są już powoli zakładane. Niektóre bardziej straszne, niektóre mniej. Restauracje też mają dużo światełek. Często jest tak, że no już przygotowują się na to Halloween.
I taki przy okazji szybki haul zakupowy z racji tego, że yy, zrobiłam te zakupy w Walmarcie, więc zobaczcie, co kupiłam. Ręczniki, ryby. Oni jak czegoś nie mają, dobre jest to, że jak czegoś nie mają, yy, ja chciałam jeden funt tej tylapii. I to jest tak jak dorsz chyba. Czy to jest tylapia? Tylapia chyba jest. Um, to zamienili za tą samą cenę, że nie mieli jednego funta, dali mi dwa funty za tą samą cenę. Normalnie podwójnie kosztuje, także super. Trzy cukinie, wody smakowe i te są akurat gazowane. Takie bardzo fajne. Chłopaki lubią takie już gotowe galaretki. String cheese i mandarynki. Pretzel buns, czyli bułki preclowe, takie jak um, pancake'i czekoladowe, czyli czekoladowe naleśniki. Brokuły. Następne warzywa, też mrożone.
Dobra. Bataty, ziemniaki. O. Cały worek, trzy funty, półtora kilo. E, cebul. O, i banany dobrze. Mi są potrzebne do szejka. Ekstra oliwa z oliwek. Cytryna. I tu te wody niegazowane z kolei. Bardzo dobre, smakowe. Z borówkami i malinami. Cytrynowa i jedna pomarańczowa. Tu Pawełek do szkoły. Ma wziąć tą dynię, którą zrobił, <laughs> więc zobaczcie. Mama uśmiech zrobiła. Z guzików oczki, a on tu jeszcze ponaklejał różne takie. Projekt Pumpkin.